Morświn jest wielkości człowieka. W porównaniu do delfina jest znacznie mniej śmiały, żyje około piętnastu lat i ma bardzo dużą przemianę materii. W tych kilku słowach najprościej można opisać morświna, kuzyna delfina. I choć oba te gatunki żyją w odległych zakątkach świata, łączy je jeden problem – są zagrożone wyginięciem.
Morświny i delfiny, ich różne gatunki występują na całym świecie i niestety, jak pokazuje przykład, te najmniejsze gatunki morświnów i delfinów są szczególnie zagrożone właśnie owym przyłowem i są właśnie na tej konferencji obecni działacze W W F, którzy zajmują się ochroną morświna kalifornijskiego, delfina małego, delfina garbatego z bardzo różnych miejsc świata. Jest to w ogóle
Konferencję zorganizował W W F, czyli Światowy Fundusz na Rzecz Przyrody. Cel spotkania był jeden – wypracować metody, które pozwolą chronić ten zagrożony gatunek. A głównym czynnikiem, który im zagraża, są sieci rybackie.
Zagraża im przede wszystkim przyłów, czyli przypadkowe złowienie w sieci rybackie, ponieważ morświny nie widzą sieci skrzelowych, które mają bardzo cienką przędzę nylonową, a poruszają się za pomocą biosonaru, więc nie rozpoznają dźwiękiem właśnie tychże sieci, wpadają w nie, zaplątują się i giną.
Według dotychczasowych ustaleń naukowców z niemieckiego Muzeum Oceanograficznego populacja tego ssaka w naszych wodach sięga od stu do sześciuset sztuk. W latach dziewięćdziesiątych było ich kilka razy więcej. Aby zapobiegać temu problemowi, do Szczecina przyjechali naukowcy z całego świata.
Skuteczność dalszych działań, tego, czy się uda tutaj wprowadzić takie rozwiązania prawne, a i jednocześnie w dialogu z rybakami wprowadzić zabezpieczenia, które uniemożliwią przyłów. Są różnego rodzaju odstraszacze akustyczne, które pozwalają morświnowi nie wpaść w taką sieć, a jednocześnie są również specjalne, alternatywne metody połowowe, które również możemy stosować.
Nie ma gotowych rozwiązań, jak chronić bałtyckie morświny. Organizacje na rzecz przyrody cały czas starają się współpracować z rybakami, ale dopóki człowiek sam nie zrozumie problemu, nawet największe kampanie informacyjne nie pomogą.